Mieszkam przy Ramintra Road, to jest jedna z ważniejszych arterii komunikacyjnych w Bangkoku. A niestety położona kawałek od centrum. No ale za to mam dość blisko do szkoły. To jest właśnie wejście do mojego kondominium. Przed wejściem oczywiście obowiązkowo znajduje się San Praput, czyli domek dla duchów. Tajowie powszechnie wierzą w duchy i kiedy budują dom na jakimś terenie, to przed nim stawiają właśnie taką małą chatkę, żeby duchy, które zamieszkiwały ten teren, miały się gdzie podziać i żeby im się nie szwędały po chałupie. I przynajmniej raz w tygodniu znoszą im tutaj jedzenie i picie, z którego oczywiście korzystają bezdomne koty. Na początku myślałem, że są to jakieś małe buddyjskie świątynki, ale okazało się, że nic bardziej mylnego, jak mawia Radek Kotarski z Polimatów. Notabene bardzo Cię pozdrawiam, Radku, mam nadzieję, że kiedyś przyjedziesz tutaj do Tajlandii z ekipą Polimatów. Sawadee krap! Chłopaki z ochrony. Są bardzo sympatyczni. No i idziemy teraz do mojego mieszkania. To jest basen i siłownia. Zresztą w bloku obok znajdują się niemal dwa identyczne jest kolejny identyczny basen, praktycznie identyczna siłownia. Z basenu czasem korzystam, z siłowni mniej. A co dziwne, w Aberdeen chodziłem na siłownię codziennie, jeszcze za to płaciłem. No a tutaj mam za darmo i prawie w ogóle nie korzystam. Zresztą sami wiecie, jak to jest. Mieszkam na 7. piętrze.
I oto i moje królestwo. Właściwie to takie duże studio przedzielone szklaną ścianą na pół, na część sypialną i na taki living room. Telewizji praktycznie nie oglądam, zresztą tajska telewizja to jest całkowita porażka, tam lecą jakieś durne telenowele. Z Aberdeen przywiozłem niewiele, kilka książek, jak widać głównie swoich. Zdjęcie ojca, Hani i moneta pamiątkowa jednostki Grom, którą otrzymałem z rąk pani major Moniki K., współtwórczyni naszej jednostki specjalnej. Zresztą bardzo Cię pozdrawiam, Moniko, mam nadzieję, że również przyjedziesz tutaj kiedyś do Bangkoku. Moja sypialnia i klimatyzator, bez którego tutaj bym sobie nie dał rady. Trzeba go będzie włączyć. O dziwo w mieszkaniu znajduje się także kuchnia. Wiele tajskich mieszkań w ogóle nie posiada kuchni, ponieważ Tajowie nie jedzą, nie gotują w domu, tylko stołują się w ulicznych garkuchniach, co zresztą robię także ja, ponieważ gotowanie czegokolwiek w tym klimacie w domu to jest zrobienie sobie z chaty sauny. Lodówka obklejona magnesikami, które przywiozłem z Aberdeen, na których mam wielki sentyment. Łazienka z prysznicem, nic specjalnego. I mały balkon z widokiem na basen i na dach siłowni. Więc tak sobie właśnie mieszkam w Bangkoku. Jestem całkiem z tego mieszkania zadowolony. A płacę za nie 7,5 tysiąca batów, czyli równowartość 750 zł miesięcznie.